szóstego sierpnia dwudziestego czwartego roku zaczynamy, zaczynamy sprawdzanie lasu. Widać mokro, popadało, może coś się znajdzie. Tutaj na pieńku rosną ponurniki aksamitne, grzyby niejadalne. Ze względu na smak ciemny, taki zamszowy aksamit, trzon, blaszki. Ludzie mogą go mylić z boczniakami. Mokro. Także jest szansa, że się coś jeszcze znajdzie. Pojawiły się już, jak już wspomniałem, podgrzybki brunatne, podgrzyby brunatne, ubeckie nazwa. O, ale się rozmazało. Teraz jest dobra jakość, ostrość. Zdrowiuśkie. Są mleczaje smaczne i kolczaki obłączaste. Mamy pie- piękną jodłę, a pod nią rośnie grzybek, często mylony z jadalną tak zwaną kozią brodą, czyli siedziun jodłowy. Tego nie zbieramy, jest pod ochroną. Obecnie to siedziun dębowy. W sumie to nazwa tylko inna. Tak czy siak, takiego nie zbieramy. Zostawiamy go. Koszyk pomału się napełnia różnego rodzaju wynalazkami. A tutaj mamy maślaki żółte, maślaki modrzewiowe. Także coraz więcej gatunków się pojawia. Także warto się wybrać do lasu na spacer. Są i ładne prawuski. Zakopiemy.
Proszę bardzo. Standardowo szczurek jedzenie dostał. A grzybowo podsumowanie, grzybowe podsumowanie. No jakieś prawdziwki się już pokazują. Sporo maślaka żółtego. Pieprzniki jadalne, pieprzniki ametystowe. Eee, kilkanaście ceglastoporych. Co my tu jeszcze mamy? Mamy jeszcze mleczajowca smacznego. No i podgrzybki. Troszeczkę, troszeczkę brudne, ale był mały wypadek po drodze. Ale cóż, takie życie. Nic się nie stało, wszyscy żyją. Pogoda dopisuje. Nie jest źle. Można zbierać się do domu. No. Także do zobaczenia gdzieś na trasie. Cześć. Standardowy przegląd na stole. I mamy maślaki żółte, pieprzniki, podgrzybki brunatne, kolczaki obłączaste, ceglastopore, krasnoborowiki, gołąbek zielonawy, mleczajowce smaczne i prawdziwki. Niewiele, bo dopiero co padało, ale zaczyna ruszać pomalutku. Może za parę dni będą lepsze, ładniejsze. Póki co cieszymy się tym, co jest.